Siemanko widzowie, witam was w odcinku z Mega Wallsów.
No ja też was witam, no i jesteśmy na Mega Wallsach, jak już Dejot powiedział.
Tak.
No na mapie Egipt, w Green Teamie. No i wam pokażę tą minigierkę.
Mhm.
Ogólnie Dejot, Dejot ma M V P, więc sobie wybrał klasę Herobrine, a ja mam Creepera, bo ja...
Tak, dokładnie, mam M V P.
No. I mega lag.
I się gra zaczęła.
Mm.
Um, ach, zaczęła się.
No zaczęło się.
Uh.
O, mam więcej serduszek, no bo to są właśnie Mega Wallsy. Okej.
No, to są właśnie Mega Wallsy. Dobra, ja zaczynam kopać. Herobrine Pickaxe i Herobrine Sword.
A jaki, a jakie masz, ma Herobrine Pickaxe? Yy,
Eee, Herobrine Sword kamienny i Pickaxe kamienny też.
O, to, ma, to jest ta klasa lepsza jednak. Wiedziałem, że jest lepsza, bo w końcu jest dla M V P-ów, to to musi być lepsza. No i dobra, to wam, to teraz wytłumaczę.
To ja sobie pokopię. Ej, czemu nie mogę kop- kopać?
Bo w tym miejscu może nie możesz kopać, musisz znaleźć miejsce, gdzie możesz kopać.
Dobra. Ech, czemu to jest piasek? O, kobel w końcu.
<laughs> Okej, okay, to ja wytłumaczę widzom, o co tu chodzi.
O, skrzynka.
No serio, no. Dobra, to ja wytłumaczę widzom, o co w tym chodzi. E, więc cię przyciszę na chwilę. Okej, widzowie, więc, te, więc tak... E, e, o tej, w tej, tej minigierce chodzi o to, że po prostu musimy bronić Witherów. E, pokażę wam później te Withery.
Stałem się do sekretnego miejsca.
No i teraz skoczę do D J, musimy się przygotować na to, bo e, tutaj są cztery teamy, które będą nas chciały dednąć, bo... Bo jak ten Wither, który najdłużej wytrwa, po prostu tego drużyna wygra i trzeba się przygotować na własną rękę, bo to są w końcu wallsy. Więc no, ściany opadną, ale takim dodatkiem, tym mega dodatkiem to są właśnie te Withery i w ogóle. I później, później was czeka mała niespodzianka, bo później jak już, jak już Withery stracą swoje... Czekaj, czekaj, jak to było? Jak Withery stracą H P, to później... To, to, to później, to później co się dzieje?
To nie da się odradzać. Nie da się odradzać.
A właśnie, nie da się odradzać. I później trzeba iść na środek, bo później dostaniemy wieczny głód i później tam będzie taki deathmatch, więc... Więc to tyle w, z tych wyjaśnień. Teraz kopiemy i się przygotowujemy.
Ja już mam, mam dużo, że ja już mam dziewiętnaście żelaza.
Boże, tyle żelaza i ty jeszcze nie kopiesz go, no.
Właśnie kopię cały czas.
No jak tutaj ominąłeś tyle żelaza, no naprawdę, no.
Ja właśnie kopię, tylko że bardzo powoli, bo mam kamienny kilof Herobrine'a.
Ja też mam kamienny kilof, ale mam za to drewniany mieczyk.
Ja mam kamienny.
No właśnie. A ma... A, a masz coś więcej?
Pamiętam, że widziałem jakiegoś kolesia, który miał klasę Herobrine i, i miał diaksowy miecz. Pewnie po ulepszeniach.
No pewnie tak. Ale przydaje się być M V P-em, bo chyba masz jakieś... Nie. Czekaj. No, a czekaj, już nie.
No, mam fajne gadżety w lobby.
No, pokażemy wam.
Koniec odcinka wam pokażę, że kilka z tych gadżetów.
Jeden jest super.
No.
I się nie spodziewacie, co to jest. Nie, nigdy się nie będą to spodziewać.
Nigdy nie, nie zga- byście się nie zgadli.
Nigdy.
O, skrzynka we mnie się pojawiła.
Tylko. Serio. No ja tu...
O, zobacz.
No ja tu kopię i nie, żadnych skrzynek nie ma. Ty masz twardą.
Ja mam dru- ja już mam drugą skrzynkę.
A ja zerową. O, pierwszą.
Co w niej jest?
<laughs> Do zawołanie T N T, pieczone kurczaczki, pieczona rybka, kobyl i łuk.
Mhm.
Niezbyt fajne itemki. A ty jakie masz?
Yy, ja mam yy, yy, dwa T N T, szesnaście pochodni, strzały, łuk, yy, yy, bloki, żelazo, węgiel, czerwony proszek, yy, pszenicę i jeszcze mięso.
To postaw pochodnie, bo to... Ja znalazłem skrzynkę w sobie. Ej, ja jestem w skrzynce.
No też, te, też tak miałem.
<laughs> Lolek, dziwne. Dobra.
No.
No i ogólnie jeszcze widzowie, przepraszamy was za to, że nie nagrywaliśmy długo.
No po prostu nie miałem, ja nie miałem za bardzo czasu, bo wiecie, szkło, szkoła i takie inne.
No i też tam szkoła, coś tam też tak. No będziemy nagrywać po prostu jak będą warunki i czas, no więc.
Tak.
Teraz tak jest, więc nagrywamy dla was.
Tak. Dobra, to ja pójdę na górę.
Czekaj, a ma-, masz piecyk? Masz piecyk? Dobra, ja zrobię piecyk. Nie, nie mam kobla nawet, nie mam drewna.
Ja mam kobel.
A masz drewno?
Drewna nie.
To idę po drewno, się przyda przecież, jejku.
Co Egipt? Gdzie tutaj znajdziesz drzewa?
No nie wiem, gdzieś w Egipcie na pewno. Muszą być drzewa, no. No przecież jak ja niby zrobię drewno, czy tam coś.
No i znalazłem to, to właśnie, bo jak się kopało, bo jak kopałem, to Krzyś może tego nie wiedział, bo jak mnie wyciszył, to było właśnie do takiego pomieszczenia fajnego.
Czekaj, wykop. No i tutaj iron, no dobra. E, dobra.
Hm, dużo lapisu. Dobra, ja się kopię na górę. Kopię się.
Okej, czekaj, to ty, to ty idź po drewno, a ja idę dalej kopać.
Dobra, zaraz wrócę.
Ja nam zrobię zbrojkę, czekaj, żelazną chcesz? No bo w sumie tu diaksów.
Także
Tutaj diaksów prawie nie ma, dobra. O! Żela...
piasek mnie zasypał.
Serio? Nie mów, że dedasz.
Mhm.
Dedasz.
Jak mi się Herobrine'owy kończy, zrób mi żelazny.
Sekundę muszę.
Ile można piecyków? Tutaj ludzie, gdzie na górze, że robią sobie tyle piecyków.
To bierz, bierz, bo nie mam piecyku, proszę mieć piecyk.
Nie da się ich niszczyć, bo są ich. To są ludzi. Już otwarte takie. Widzę drewno, widzę drewno, widzę drewno.
Czekaj, ja muszę...
Są drzewa, jest.
Ści... Ścinaj, ścinaj, ścinaj! Przecież...
Ścinam, ścinam.
Wiesz, jak ona się przyda!
To prawie drewna nie ma, bo to Egipt jest.
No, tutaj jest tylko kilka drzewek. Kilka drzewek dżunglowych i trochę wody. I dirt.
No ale musisz to. To wziąć, bo je... my nie zrobimy piecyka, nic nie zrobimy. Nawet...
No, bez drewna.
Nawet narzędzi żadnych nie zrobimy. Tych po...
Mhm.
Czekaj, te pochodnie mogę niszczyć, czy nie? Mogę! Ej, mogę. <laughs>
Dobra, mam cztery drewna, kopię dalej.
Zniszczę.
Tylko że bez siekiery to trochę słabo. Za cztery minuty ściany opadną.
No, Boże, za szybko! Ale może zdążymy.
Gdzie jest to wejście moje? Do, do ciebie tam.
Czekaj, ty...
Nie wiem, zgubiłem się.
Jesteś... Czekaj, stój, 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 stój! Jesteś pode mną.
Czerwony pickaxe mi się kończy. Skończył mi się pickaxe.
<laughs> Okej, tutaj mamy kopalenkę naszą.
Kopalnia, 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 kopalnia.
Czekaj, czekaj, to trzeba zamaskować tym piaskowcem. Bo jak tutaj...
No, jak tutaj ludzie przyjdą, to będzie źle.
Ej, to będzie taka...
Nasza tajna baza.
No... Tylko później trzeba będzie wyjść i bronić Withera, ale...
No.
Na początek może być, tam nie narzekać.
Nie da się tego.
Jak to jest... Co?
Nie da się tutaj stawiać tego.
W tym miejscu?
No, tym.
Co? Niedobrze. A ty... to... No, nie da się. To jest jakby...
Kilof mi się skończył, nie wiem, czy wiesz.
Ja, ja jeszcze mam... To, to zrób crafting i już. I przerób y, trochę desek na patyki i, i, trochę, i trochę desek zostaw i tyle.
Robię właśnie.
I, i powinniśmy to przetrwać.
No.
Ze dwie minuty ściany opadną, to to sobie wyobrażasz. No, no T N T mi z węgla wypadło, jeju. Okej, postaw piecyk.
Wykop mi tutaj.
Dobrze, spokojnie, już. Czekaj, ja tu przepalę żelazko. I ja jeszcze ci dodam węgla, żeby było.
Ja przepalam już.
Dobra, ja idę szukać węgla, bo tu nie ma węgla.
Okej, szukać węgla. A ja czekam sobie na swój kilof.
Żelaza?
I, i mimo to, że, że miecze czy nasze z klas są słabe, no to je sobie zostawiajcie, bo jak się nimi bije, to się, się pasek expi zgeneruje, no i to, to potem można użyć supermocy. Prawda, Krzysiu?
No. Ej, ciekawe jaką ma supermoc Herobrine.
No ciekawe właśnie, bo nie wiem.
Bo wiem, że Creeper to ma wybuch, ale co ma Herobrine, to, to ja się dowiem i, i wy też się dowiecie, bo ja nie mam pojęcia.
No, też nie mam.
No.
To musi być super, bo to he, w końcu Herobrine, legendarny demon Minecrafta.
No to. Dobra.
Czekaj, czekaj, ja to to wrzucę. No. I... No i co? I teraz musimy czekać bardzo powoli. Dobra, ty też mi zrób e, pickaxe, bo Creeper pickaxe też jest słaby.
Dobra, to, twój, to zrobię ci pikaksa. Masz pikaksa.
Tylko najpierw sobie zrób.
Bo już sobie zrobiłem.
A, to spoczko. Okej, mam, mam żelazny. Chociaż nie, czekaj, najpierw będę kopać tym, dopóki się nie skończy. O Boże, zaraz się zaraz ściany opadną, minuta niecała.
No niecała minuta. Kilka sekund tak szczerze. A my, my nie mamy nawet zbroi.
Zakopię nas. Póki co.
Dobra, trzeba zrobić drugi piecyk.
Będzie szybciej wtedy.
No.
I to trzeba jakoś rozdzielić.
Masz drugi piecyk.
Jest, jeszcze jest jeszcze, Boże! Jeszcze trzeba sworda tego fajnego zrobić. Dobra, ja muszę sobie inwentory poporządkować. A, to są creeper steaki, dobra. Sobie wezmę tu.
Zobacz, na górze tutaj jest piecyk, bo na, na tym piecyku się nie dało, bo jest protektowany.
Okej. O, no tak, przecież mam pięć żelaza, to szybko nam zrobię, to szybko sobie zrobię hełmik.
Dobra, ja sobie zrobię spodenki. A brakuje mi jednej sztabki.
Już się, już ściany opadły.
Zrobię sobie hełm.
Te ściany opadły.
Ściany opadły? Źle.
Już coś dead.
Widery zadają.
No, bo ich tak jakby teraz upadnięcie ścian zabije.
No i trzeba przy nich być, żeby się generowały.
Nie, no po prostu trzeba... E, trze później im zostaje tylko jedno H P i, i, i później jest taki jakby deathmatch, bo te withery nam dają zdolność odradzania się.
Tak. Ale wiesz, że można przyspieszyć dodanie liderów, jak się idzie do bazy wroga?
No tak. Już właśnie tak deda jeden wither czerwonych.
No, lider czerwony ginie najszybciej.
Nasz wither też ginie.
To też ginie. To jest źle. Dobra, brakuje mi na, tylko napierśnika.
Starajmy się. Co, czemu się przepala sztabka żelaza?
Nie, mam baga. To się ory przepalają. A nie sztabki żelaza.
Przed chwilą się przytapiała sztabka żelaza. Na, na filmiku będzie czekać, wy, wy, wyciszyć dźwięk.
Ja też tak kiedyś miałem, takie bugi są.
Dobra.
Jesteśmy w Green Teamie, tak?
No tak, tak.
No to nasz lider jest przedostatni w, w dedaniu.
Jeszcze nie jest tak źle, nie, nie jesteśmy przynajmniej w czerwonych, no.
No, przynajmniej nie jesteśmy w redach.
Czekaj. No czekaj, ja potrzebuję.
Dobra, mam już full armor.
No a ja jeszcze nie, ja tylko hełm, no dziękuję.
I masz jeszcze te, wiesz. Wiesz co masz, um, spodnie masz.
O! To ja mam, to ja mam leginsy creeperowe, serio. Ja nie wiedziałem o tym.
No.
Okej.
Są takie. Ja o tym wiedziałem dawno.
Dobra. No, to ja nie wiedziałem. Okej, jeszcze jedno, jedno żelazo i będę mógł sobie zrobić już spodnie. No już mogę robić te spodnie. Jak zrobię te spodnie, to będzie super.
Będzie fajnie.
O.
Jakoś na górze jest cicho i nie ma żadnych ników. Prawda?
Za cicho. Może tutaj
Jest cicho.
podejrzenie cicho. Ale dobrze, przynajmniej, przynajmniej jest prosto. Tylko później trzeba będzie...
Przynajmniej będziemy się słyszeć na nagraniu.
No tak. Dobra, ja mam sporo jedzenia, więc jak będzie wielki głód, to
Dobra, weź w piecyku żelaza.
powinniśmy przeżyć wtedy, dobra.
Ja też mam trochę jedzenia. Trzy chlebki i sztyki. Zrobię sobie jeszcze jeden chlebek, bo mam pięć pszenic.
Ja mam cztery bewsztyki, bo mam jeszcze creeper bewsztyki.
Aha.
Creeper steaki. Okej. Już mogę sobie napierśnik zrobić.
Dobra, rób se. Na dole jest jakiś, jakiś, jakiś niebieski. Shit. Odkrył nas. Herobrine Power.
Padłem.
Pomszczę cię, Krzysiu.
Ale ja żyję, ja żyję.
I koleś.
Odrodziliśmy się.
Herobrine Power nad powerami.
Ja, ja żyję.
Ja zabiłem tego kolesia. Zabiłem go. Dwa serca, ale zabiłem. Wow, ile mam rzeczy w ekwipunku. Trzeba trochę powyrzucać tych niepotrzebnych.
Czekaj.
Zostawię sobie całą zbroję dla ciebie.
Okej, a gdzie to było? Bo ja już nie pamiętam, gdzie to było.
Ej, po prostu kop się do mojego niku.
A gdzie jest twój nick?
Poszukaj.
No szukaj, szukaj, szukaj. Nie możesz mnie naprowadzić.
<laughs> Nie bardzo.
Gdzieś w tej świątyni to było.
Tak.
No to mówże, no. <laughs> Nie mówisz nic i ja mam się domyśleć, gdzie to jest. Bo ja pamiętam, gdzie to było. A ta, a mówiąc, że, nie, że wiem, to ja nie wiem.
Tam jakiś gościu z diaksowym mieczem mnie bije. Zabił mnie właśnie.
Okej, to ja my...
Ale dobrze, że mam Herobrine Sworda.
To już tutaj nie chodźmy, musimy znaleźć inną bazę.
No. Krzysiu, chodź, chodź tam gdzieś spawn nasz.
Biegnę.
O, cześć.
Okej.
Ale po prostu tu ta moc Herobrine jest super, bo wali piorun i się tworzy Herobrine mały.
Serio.
No.
O.
Hmm, przynajmniej mam jednego killa.
Tutaj nie chodź, tutaj nie chodź, tam jest...
Masz Wither?
Tam jest green. Znaczy nie green, tylko tam jest... E...
Ja tam idę.
Tam jest wrogi gościu.
Ja tam idę. Uratować naszego Withera.
Weź, ja tam nie idę, tam jest za hardcore.
Ja tam biegnę.
Chociaż nie wiem, czy tam jest hardcore. Enderman Square.
A wiesz, co się dzieje? Wali w gościa piorun. Piorun tak dokładnie. Nie, co się dzieje, że wali w gościa piorun i się stworzy Herobrine. I jest dźwięk zabicia Endermana.
Serious.
No, takie dziwne.
Oh yeah! Uratuje nas. Ma...
Dobra, super moc wybuch.
Mam iron e, zbrojkę.
A ja nie.
Mogę ci dać.
Uratuję kogoś naszego, jakiegoś naszego.
Dać, dać ci e, iron zbrojkę?
Nie trzeba.
Co ty jesteś taki hardcore? Nie chcesz iron zbrojki?
Nie.
Ja, ja tam potrzebuję.
A ja nie potrzebuję. Bo jestem Herobrine. I sam sobie zdobyłem zbrojkę. Nie będę ci przecież zbroj... prosił, bo mam zbroję. O, doszłem do, spawn, do, do spawna redów. Tam, tam gdzie jest ich, do spawna ich. Idę im zabić Withera.
Jesteś u wrogich, jejku, matko.
Jestem u wrogich.
Wiesz, że teraz tak...
O, biją mnie.
Masz szansę teraz dednąć.
Zabili, zabili mnie koleś.
To chodź tutaj, chodź tu.
Ale przynajmniej jest Herobrine.
Chodź tutaj na...
I muszę odpadać.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, nie! Chodź tu.
Hej.
Zobacz w tej z tych skrzynce.
Nudne rzeczy.
Bo ja wziąłem najlepsze. Da, dam, czekaj, włożę tutaj najlepsze. Masz.
Dzięki.
Mm.
To jest, hmm. A masz coś jeszcze dla mnie?
Czekaj, wziąłem, wziąłem jedzonko, patyki, węgiel i...
Daj mi jedzonko, bo nie mam.
I żelazo, dobra, masz sztyki. Żelazko ci trochę dam.
Okej.
I te cztery piecyki, dobra. Tam,
Dobra, potrzebuję craftinga.
żeby mieć crafting, to potrzebujemy drewna.
Mam drewno, było w skrzynce.
Co? Co?
No, w skrzynce drewno.
Co? E, e.
Okej.
Dobra, jak coś to ja nie narzekam na to w ogóle. Okej, nagrywamy osiemnaście minut, ale przecież...
Krzysiu, tutaj u nas jest Red i właśnie go gonię. Razem z innymi kolesiami. Ale ja jestem Herobrine i, po, i pokonam każdego.
Okej. Okej, wybaczcie ludzie, że to będzie...
O, to jest nasz Wither, to jest nasz Green Wither.
Serio?
Znalazłem naszego Green Withera.
O, cześć Widerku.
Broń go.
Ironowe rzeczy.
Heal się. Heal się.
Ej, czekaj, wziąłeś ten, cra- ten crafting stamtąd?
Na razie nasz wi- na razie Wither Blues, yy, znaczy nie bluesów, tylko tylko tych, no. No, yellow, no. Tych żółtych ma najwięcej H P. A właśnie bluesów ma najmniej.
A nasz ma drugi najlepiej H P. Ej, można go przesuwać. Ej, Withera da się przesuwać.
Ej, można go przesuwać. Można go przesuwać. Ale ja się teleportuję.
Jak się go przesuwa.
No zobacz, Wither Bluesów zaraz zginie i nie i będzie można wybić wszystkich bluesów wtedy.
Tak samo jak wszystkich redów.
No, redy też dają.
Wybaczcie ludzie, że to będzie taki długi trochę odcinek, no ale to są mega wallsy i trzeba to wytrwać.
O, Wither Bluesów za, za, za kilka sekund dednie. Ma jedno H P. Zginął. Dobra, teraz trzeba zabić wszystkich bluesów i bluesy odpadną.
Już dodaję, już.
No. Krzysiu, to ja idę zabijać bluesów.
Ja pilnuję naszego Witherka. Przecież jakbyś mógł, to byś zrób Iron Sworda.
Nie, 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 nie robię Iron Sworda. Bo ja mam swojego super mega Hero Sworda.
Robi. No ale weź, no bo ja tu dednę.
Nie. Ja teraz sobie wyruszyłem no, na walkę z bluesami.
To wyrusz na, na poszukiwanie Iron Sworda.
O, mam spodnie.
No.
Spodnie znalazłem. Wezmę sobie naprawię. Jej. Dobra, bluesów poszukuję. Bluesów. Bluesy, bluesy, bluesy. Bluesy.
Plusy i minus.
Widzę dużo yellowów. Yellow tu są, są jak są mieczami enchant. Uciekam.
Chodź do Withera tajnym przejściem.
Dobra, secret. Dobra, ale ja już nie pamiętam jak, y, którędy tu przyszłem. O, jest strona greenów, jest, greeny, greeny.
Ej! O, o! Zaraz Wither, zaraz Wither czerwonych, wy, y, znaczy przegra, nie wygra.
Gin Wither czerwony.
Dobra, nudno przy tym Witherze jest, nie będę was zanudzać. Idziemy na poszukiwania.
Jest! Dead, ready, dead. Wither red, dead.
Już, już ready daję, tak, super. Auć.
Mam bluesy bardziej. Nasz Wither ma najwięcej życia teraz.
Jej!
Ej, my jesteśmy teraz najlepsi.
Dobrze, że, że weszliśmy do bluesów.
Do greenów.
Znaczy do greenów, greenów, greenów. Już się te kolory my- mylą.
Ja, ja bym nie chciał do bluesów, bo...
No też nie chciałbym, bo oni najszybciej biegają. O, jakiś koleś jest!
Obcy?
No, z, z yellow, właśnie go zabijam.
Niech cię nie dednie tylko.
Za, zabiłem jednego, ale nie, nie tamten, ten drugi dedł, bo przyszedł. Ale przynajmniej jeden ten z bluesów dedł i już nie, nie jest w grze.
Okej, ja, ja muszę... Co, co to robi wełna? Ja muszę e, znaleźć tego Iron Sworda.
I Wither Yellow zaraz dednie.
Czekaj, czekaj, mam patyki, mam iron, tylko potrzebuję crafting table. Znalazłem crafting table, jej! Chociaż czekaj.
Wither Yellowsów za kilka sekund dednie. Jakbyśmy tylko wiedzieli, gdzie jest ten Wither Yellowsów, to by już go nie było, prawda?
No. Czy się w ogóle teraz jakoś...
Widzę jakiegoś kolesia pod ziemią.
Tylko dedaj, bo po...
To yellow, yellow, yellow.
póki żyją... Chociaż nie no.
To yellow jest!
A to go dedaj tam. Z zaraz dednie ich Wither, to może on też dednie, zanim go dedniesz.
Już zabiłem go.
Dobra, jednak się odrodził.
Zginąłem, bo mnie drugi zabił.
Jeszcze nasz Wither żyje.
O, czekaj, widzę cię. Pa.
Czekaj, teraz się oszczędzaj, bo zaraz nas Wither dednie.
Teraz nasz Wither dednie i Wither der, der tych y, yellow te, de, dednie szybciej.
Mm. On ma, on ma tylko sześć H P.
Są battle po prostu.
O Boże, Boże, potrzebujemy dużo jedzonka, strasznie dużo jedzonka, bo zaraz jak, jak dedną te wszystkie Witherki, to już po...
No pełny głód.
to będzie wtedy...
O ptakach.
No, wielki głód.
Po prostu będzie potrzeba tyle jedzenia. A w ogóle gdzie jest środek mapy?
Nasz Wither dead.
Nie, nie dead.
Dead.
A no dead. Yellow też. Dobra, trzeba iść. Gdzie jest środek mapy? Środek mapy, gdzie?
A ja nie
A widzę środek. Jestem. Jestem na środku mapy.
Nie mam pojęcia, gdzie jest ten środek mapy. Dobrze, że mam trochę jedzenia.
Po prostu idź tam, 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 wyjdź poza wszystkie kreski. O nie, Yellow mnie zabił. No i teraz jestem spectator.
Już.
Dobra, pooglądajmy Krzysia.
Nie, ale tu dedem.
Hmm. Pospektujmy się.
No tam, dedłem.
Zginąłeś.
Dobra, czyli musimy teraz zakończyć odcinek.
Może... No, musimy już zakończyć odcinek.
Fajny kill. Okej, gdzie ty jesteś, żebyśmy się pożegnali? Albo dobra, chłopnijmy się. Okej, to się chłopnijmy, to pokażesz Creepera astronautę.
No, pokażę wam, wam kilka moich gadżetów i będzie koniec. Niestety koniec, ale będzie, ale fajne gadżety będą. Dobra, to chodź do, do lobby Arcade Gamesów. Bo na Arcade Gamesach najlepiej to wygląda.
Dobra, w lobby jeden jestem.
Muszę sobie zwiększyć render distance.
Okej, ale chodź do lobby jeden i chodź po...
Jestem lobby jeden. What the? What the?
Chodź po ten wielki kontroler do konsoli.
Dobra, wezmę sobie cztery czanki. Okej. Pokażę wam, wam ghosty.
A czemu ten ghost jest widzialny? I lata sobie.
Nie wiem.
E, tak, tak wcześniej nie było, ale to jest dziwne.
Dobra, kolejny gadżet. Hmm, może teraz Creeper Astronaut. Ten.
Gdzie on wyleciał?
No ja nie aktywowałem go. Dobra, to cięcie, no i, i zobaczymy się, jak już będę mógł go użyć. Cięcie teraz.
Czekaj, ja coś zrobię. O matka, jaki długi odcinek.
Okej, cięcie. Yy, dobra, już mi się, się naładował Creeper Astronaut i...
Wyleciał sobie w powietrze. No i kości po nim tylko zostały. Więc dobra.
Dobra, następny gadżet. Następny gadżet to może będzie...
Dobra, po tym gadżecie już kończy.
O, Exploding Bow. Exploding Bow.
No dobra.
T N T po strzeleniu i wybuchające.
No T N T w twarz, gdy chcesz się pożegnać. Dobra. Okej. <laughs> Okej, D J. Chodź, chodź koło mnie. Okej, to by było tyle z tego odcinka. T N T, D J też się z wami żegnają. Więc, e, no.
Pa, widzowie.
Więc cześć, do następnego odcinka i...
Do następnego odcinka.
Więc teraz zakończę odcinek, bo nie